Halo, dzień dobry, witam, cześć wszystkim, zaczynamy kolejny odcinek z The Long Drive, właściwie to pierwszy na tym kanale, ale dzisiaj będziemy grali w fajnego nowego moda, którego znalazłem. Mod polega na tym, że jeżeli przekroczymy 80 km na godzinę prędkości poruszając się pojazdem, to wtedy aktywuje się ładunek wybuchowy i jeżeli będziemy jechali wolniej niż 80 na godzinę, to wtedy nasze auto wybuchnie. Tak, to tak z filmu Speed, niebezpieczna prędkość chyba, tam autobusem tak musieli jechać szybko. No, więc postaramy się przetrwać, zobaczymy, jak długo się uda przetrwać. W baku mam jakieś 20 litrów benzyny, więc całkiem dużo. Powinno się raczej udać, pojeździć długo. No, więc ruszamy, ruszamy, ruszamy i jedziemy. Życzcie mi powodzenia w komentarzach. Na górze macie prędkościomierz oczywiście, żeby było łatwiej zobaczyć nie tylko po zegarach, ale też po samym wskaźniku. I uwaga, przekraczamy 80, dobra, ładunek został uzbrojony. I teraz staramy się przetrwać, tak żeby jechać bardzo szybko, ale nie za szybko, żeby jednak przeżyć tutaj. Oczywiście mam włączone inne mody, takie jak na przykład ruch uliczny. Więc w pewnym momencie może nas zacząć na przykład ścigać policja, albo ktoś nam może po prostu zajechać drogę, co będzie bardzo niebezpieczne dla naszego pojazdu, bardzo niebezpieczne. No na razie jadę 120, więc jest względnie chillera, byleby nie schamować do 80 i będzie całkowicie w porządku, <laughs> całkowicie legitymacyjnie. No i ciekaw jestem, jak daleko uda nam się dojechać, ile kilometrów zrobimy, ile minut to w ogóle będzie trwało, bo w sumie wystarczy jeden źle ułożony kamień i już jest po mnie. <laughs> No, tak się trochę zastanawiałem, czy <laughs> warto jest w ogóle próbować, bo te pierwsze auta to z reguły są takie kiepskie auteczka, wiadomo. O nie, pierwszy zakręt, o! Nie mogę skręcić za ostro, żeby też nie wypaść z drogi. No, zastanawiałem się, czy takim pierwszym autem jest to możliwe do wykonania, ale jak widać, na razie jest całkowicie w porządku. Myślę, że do momentu, aż pojawią się jakieś naprawdę takie ostre zakręty albo jakieś inne pojazdy, to jesteśmy w miarę bezpieczni. No, tutaj mamy taki łuk delikatny, więc chillera. Jak widać, jest bardzo gorąco. O nie, królik. Muszę go ominąć, bo jak zahaczę u królika, to też będzie słabo. Nie możemy się w ogóle zatrzymywać niestety, także jeżeli chodzi o jedzenie i picie, to no tyle, ile energii starczy, to tyle będę jechał, nie? <laughs> Później to już odpadam. Zdjąłem sobie maskę, oczywiście z przodu, żebyśmy mogli dobrze widzieć silnik, bo to podobno bardzo ważne. Tak czytałem w komentarzach, że bardzo ważne jest, żeby widzieć swój silnik w The Long Drive, bo wtedy się wie, czy jest sprawny, czy nie. Oj, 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 ostry zakręt. Dobra, udało się. Udało się jakoś to zrobić. Zaskakująco dobrze się sprawuje ten pojazd na razie. W sensie naprawdę dobrze trzyma się drogi i w te zakręty wchodzi tak w miarę spokojnie. Na długich, prostych zasuwamy do 140 na godzinę nawet, więc no.
Teraz mamy nawet 146, ale z górki. Więc no zaskakująco dobrze to wszystko wygląda. O nie! Autobus się pojawił po drodze. Dobra, muszę go tak ominąć, żeby mi nie trzasnął. Spoko, udało się. Udało się. No te inne pojazdy mogą być dość niebezpieczne dla mnie. Naprawdę <laughs> dość niebezpieczne, bo nigdy nie wiadomo, czy one nie skręcą, nie będą chciały jakoś tam manewrować, szczególnie takie, które się pojawiają blisko pobocza. Ale tutaj mamy po prostu kamienie i przede mną jakiś pojazd znowu. O nie, i on mi będzie kopcił. Niedobrze, bo słabo teraz widzę. Jak coś będzie leżało na drodze, to raczej tego nie zauważę. Halo? Może pan przestać kopcić troszeczkę jakby? Proszę pana, kopci panu z silnika. Prawdopodobnie jakieś olejowe problemy tam są. Nie no, muszę go wyprzedzić, jeżeli chcę zachować jakąś sensowną wizję. Albo przyhamować na tyle, żeby on odjechał bardzo daleko. Tylko nie wiem, czy chcę z hamowaniem ryzykować. Chociaż... Poczekajcie, on się rozpędza dopiero. Patrzcie, jaki on jest nagle szybki, no. Chyba prędzej będzie ten drugi scenariusz, czyli on odjedzie tak daleko, że ja będę miał pełny spokój i chill, i luz, i wtedy nie będzie mi kopcił i zasłaniał. No, wszystko na to wskazuje. A włączę sobie światła, a mam włączone, dobra, nice. Bardzo dobrze. Bardzo spoko, bo widzę, że też generalnie się zaczyna robić ciemno. Może lepiej nie będę jechał pod prąd, bo zawsze może się pojawić jakieś auto, które jedzie z naprzeciwka. <laughs> A jak zaliczę czołówkę, to raczej lipa. Raczej niedobrze by to było. Jakieś tam budynki widzę w oddali. No ten samochód jest już naprawdę bardzo daleko, ale ja mu trochę pomogę, zrzucę z gazu. Postaram się zwolnić tak mniej więcej do setki, żeby to była taka bezpieczna prędkość, żeby został mi jeszcze duży zapas, ale żeby nie jechać za wolno. Dobra, odjechał. Odjechał, mamy go z głowy. To było naprawdę takie realne zagrożenie, bo bardzo mi ograniczał wizję. Dobra, zaczyna się robić ciemno. Przejdę sobie do pierwszej osoby chyba. Będę wtedy lepiej widział drogę. Okej, mamy zmianę biomu delikatną. Właściwie to zmieniła się nawierzchnia na taką sensowniejszą. Dookoła dalej pustynia. I słońce daje mi po oczach, przez co jednak trochę mniej widzę. Oj, jaki wielki kamień. Uuu, dobra. No to był taki moment, że troszkę się zestresowałem, nie powiem. Ale udało się to ogarnąć bezproblemowo raczej. Kurde. No, to akurat był taki moment, gdzie słońce wszystko zasłaniało i wtedy się pojawił ten wielki kamsztor, no. Ta gra jest po prostu złośliwa, ona dobrze wie, że ja nie mogę hamować. Nie, nie, nic z tych rzeczy.
Tu mamy jakiś mały budyneczek. Oczywiście nie mogę się zatrzymać. Musimy pędzić dalej. Więc jedziemy, jedziemy. Nasza postać robi się troszeczkę głodna. No, na to nic nie poradzimy, bo... Wow! Bo ja mądry nie wziąłem sobie żadnego jedzenia. <laughs> Nie wziąłem sobie żadnego jedzenia, więc no, nie będę mógł się zatrzymać. Chyba że zobaczę jakieś inne auto, to wtedy tak, bo to auto mi po prostu odpadnie, jak tylko się zatrzymam. No wybuchnie, no co tu co mówić. Przede mną jakiś inny pojazd, który na szczęście nie kopci. Po prostu zwyczajnie jedzie. To dobrze. Mogę sobie spojrzeć, to chyba jest ten Trabant po prostu. Tak, Trabant w kombi. Trabant w kombi przede mną jedzie, więc podobny silnik do mojego. Widzę, że go doganiam, pewnie dlatego, że jestem trochę lżejszy. Oj, kamień. Kamień. Postaramy się go wyprzedzić. No nie, to nie Trabant, to busidło jakieś. Ojejku. Przepraszam, do widzenia. Muszę go wyprzedzić, bo nie mogę sobie pozwolić, żeby on mi hamował. Nigdy nie wiadomo, co się z nim stanie. On może wpaść w jakiś kamień, przeszkodę i tak dalej. I wtedy ja też zaliczę wypadek, więc nie, nie, jedziemy dalej. Jedziemy dalej, to bardzo ważne. Kurde, strasznie ciemno się zrobiło. Mam nadzieję, że to szybko przeminie i zaraz wszystko wróci do normy i będę miał dobrą wizję, bo póki co to... <laughs> No jak nie ma latarni, to słabo widać. Tak na ostatnią chwilę wszystko widzę, co leży na drodze dzięki moim światłom, ale no... <laughs> Nie będę miał dużego czasu reakcji, to na pewno. Jak się pojawi jakiś kamień, to będzie przypał <laughs> raczej. No. Dobra, dobra. Suniemy. Ciekaw jestem, która jest godzina i kiedy słońce wzejdzie. Mam nadzieję, że niebawem, bo im dłużej jadę po ciemku, tym bardziej się stresuję. Szczególnie, że na pewno niedługo pojawi się jakiś pojazd i nie wiadomo, co to będzie. Może to będzie coś dużo wolniejszego ode mnie i wtedy manewrowanie też będzie bardzo trudne. Zdecydowanie. Ajajajajaj. <laughs> 137 na godzinę. Tempo jest bardzo dobre. No chcę tu ustanowić jak największy rekord pod względem kilometrów. Ciekaw jestem, jak wam pójdzie, jak sobie pobierzecie tego moda. Wow! Mały kamyczek, ale udało się go minąć. Także jeżeli zagracie na tym modzie, to koniecznie dajcie znać, ile kilometrów udało wam się przejechać, bo uważam, że to bardzo ważne. Ja na razie, no, jestem na bardzo daleko, 16 kilometrów już mam chyba tam na liczniku. Chyba, oj, pojawił się jakiś samochód i przy okazji jakiś budynek, więc trzeba uważać na króliki i na Krzysie. Dobra, jest spoko. Droga się zmieniła na tą gorszą, ale ten pojazd przede mną strasznie kopci. Nie dość, że jest ciemno, to jeszcze kopci, więc tu się aż prosi o jakiś wypadek. Niedobrze. 17 kilometr, tak, jestem przekonany. 17 kilometrów. Paliwa mam jeszcze całkiem sporo, więc tu raczej nie musimy się martwić. Musimy się zdecydowanie martwić o to, co przed nami. A przed nami jest auto, które kopci, ale chyba bardzo szybkie jest, bo gdzieś tam znika na horyzoncie, mam wrażenie.
Tata. Już jest na tyle daleko, że już nie widać tego dymu. Dobra, zniknął. Jak odjadą wystarczająco daleko, to one po prostu znikają z mojego pola widzenia. Więc jest git, jest w porządku. O! Okej. Trochę mnie zakołysało, ale było w porządku. O nie! O nie! O nie! 95 na godzinę! O kurde, coś mi odpadło i to na pewno. Ale udało się to przetrwać, bądź. Ale miałem farta, że przywaliłem tak bokiem, a nie bezpośrednio przodem. No, ten kamień był naprawdę ogromny. Chyba wypadła mi lampa z przodu, tak, nie mam jednej lampy. Więc troszkę jest ciemniej. Trochę boję się sprawdzić, co mi jeszcze odpadło. Trzecią osobą. Ale <laughs> no, to było groźne. No i myślałem, że już po mnie. Naprawdę myślałem, że już po mnie. No jakoś się udało to odratować. Kurde, ale miałem farta. Naprawdę farcika. Jak tylko wstanie słońce albo się zrobi jakaś prosta droga, to sobie sprawdzę, jak wygląda mój samochód. Ale na pewno przyjąłem jakieś porządne obrażenia. Dobra, kolejny kamień. Przemkniemy się. Tutaj jakiś maluszki. Jest dobrze. Jest dobrze. No, stresik rośnie. Tu mamy kawałek prostej drogi, ale chyba i tak będzie na tyle ciemno, że ja nie bardzo zauważę, co się dzieje z moim autem. Więc muszę jechać przed siebie. Jedź, auteczko, jedź! Jedź przed siebie, blisko! Postaramy się. Trzymajcie kciuki. Który kilometr? 22 kilometr, jest naprawdę dobrze. No. Wygląda na to, że 30 jest w zasięgu ręki. Myślę, że 30 kilometrów uda się raczej zrobić. Jeszcze nie wpadłem nawet w rezerwę z paliwem, więc jest git. O, księżyc już jest nisko. <gasps> To był kamień i tak prosto między koła. Księżyc jest nisko i bardzo opada szybko, więc niebawem powinno wstać słońce. Ten pojazd przede mną bardzo szybki i bardzo szybko też zniknął na horyzoncie. Wow, z naprzeciwka coś jechało. Dobra, udało się go minąć bez problemu. Jest w porządku. Już bardzo, bardzo dobrze. Teraz będzie bardzo ciemno przed samym świtem, a później jak już słońce wstanie, to będzie luzik. Martwię się powoli o benzynkę. Tak powoli, powoli, bo jeszcze trochę i będę na rezerwie. Tylko byleby słońce wstało, bo naprawdę <laughs> jest stresik, jak się jedzie w nocy. Nigdy nie wiadomo, co tam się pojawi. Te kamienie trochę odbijają światło, ale jak się pojawią w mroku, to wtedy ich kompletnie nie widać. I tak było jednym razem, jak uderzyłem, że na ostatnią chwilę zobaczyłem ten kamień. Dobra. Spokojnie. Spokojnie, trzymamy się prawej strony. Z naprzeciwka w sumie pojawił się tylko jeden pojazd do tej pory. Ale zawsze gdzieś tam z tyłu głowy mam, że jest szansa, że się coś pojawi. Oj, trochę mi się chce kupę też. Nie wiem, czy tam radę zrobić teraz w aucie. Może być ciężko. Może być ciężko chyba. No. Może być bardzo ciężko, więc nie będę próbował. Tak nie planuję niczego jeść, <laughs> więc Jakoś musimy sobie poradzić. W sumie z jedzeniem... Ej, co tak kopci? O co chodzi? Nie mów, że mnie coś dogania. O nie, ja sobie nie ustawiłem lusterka, a może być coś za mną przecież jechać też. Nie wiem, czy to nie było coś za mną. Dobra, teraz lusterko mam ustawione w miarę. Dobra, będę widział, czy mnie coś goni. Bo coś tak strasznie zaczęło kopcić. Bałem się, że to może być auto z tyłu. Może nawet było auto z tyłu i mnie uderzyło i odpadło. No. No tak, widzę jakieś światła z tyłu, więc prawdopodobnie to był jakiś pojazd, który mnie dogonił i bardzo kopcił. Uderzył mnie w zderzak i zaliczył wypadek po prostu. Okej. Ciśniemy. Ej, myślałem, że zaraz będzie wschód słońca, skoro ten księżyc opadł, a tu nie bardzo widać te słońce. Za to widać kamień. Dobra, tak w bezpiecznej pozycji był ten kamień, tak nawet nie był na drodze bardzo. Więc git, luz. Okej, jest, słońce wstaje, widzę. Tam już jest taka czerwona poświata z tyłu. I z przodu coś się jakby świeci. A to chyba po prostu słońce zaczyna powoli oświetlać różne obiekty. Tak mi się wydaje, dlatego się tak widno zrobiło fajnie z przodu. Tak, na pewno. Wow! Okej. <laughs> Okej. Damy radę. Rezerwa jeszcze się nie świeci. Jest w porządku. Słońce powoli wstaje. Za mną coś chyba jedzie, bo widzę jakąś potężną chmurę dymu. Mam nadzieję, że to nie burza, która mnie goni. Może to być jakiś inny pojazd, który po prostu za mną pędzi. Nie wiadomo. Jak mnie dogoni, to się przekonamy. A jeżeli to burza, to raczej zniknie z tyłu, bo bardzo szybko jadę. 130 na godzinę to taka sensowna prędkość. Naprawdę sensowna. Co to jest? Chociaż może to nie być chmura, może to być pojazd po prostu. Może tak być. Zobaczymy. Na razie nie mamy się czym martwić. Po prostu będę jechał. Droga jest bardzo, bardzo łagodna póki co. Naprawdę prosto. Bardzo prosto się jedzie. Te zakręty to są takie bardzo, bardzo, bardzo szerokie łuki. Bez żadnych ścięć póki co. Górek, dołów też nie widziałem. Jest naprawdę w porządku. Jedyne, co się muszę martwić póki co, to jest chyba jedzenie i picie, które się naprawdę kończy. A złapać teraz taką miejscówkę, która będzie miała i jedzenie, i picie, i jeszcze jakiś samochód, to no myślę, że bardzo <laughs> ciężko. Myślę, że może być bardzo ciężko. Więc raczej nie planuję się zatrzymywać póki co. A chmura pyłu z tyłu cały czas się trzyma. Czy to jest mój wydech? Może to jest po prostu mój wydech? <laughs> Może to jest po prostu mój wydech, a ja się martwię niepotrzebnie. No, może tak być, wiecie? Może po prostu kopcę trochę z silnika, bo dużo oleju nie lałem do paliwka. Może to jest to. <laughs> <laughs> Nie, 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 na pewno się głupka nie zrobiłem. Co tu mamy? Jest samochód. No kusi mnie trochę, ale jeszcze mam trochę tego zdrowia, więc nie, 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 jedziemy dalej. Jedziemy dalej, spróbujemy. Mam nadzieję, że nie będę tego żałował, ale... O, uwaga. Ale nie, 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 to nie warto ryzykować, nie warto ryzykować. Musiałbym wyskoczyć przy dużej prędkości, no tak, żeby nie wybuchnąć razem z autem, więc lepiej nie ryzykować, póki jeszcze zdrowie mam takie dobre, tak mi się wydaje. Na spokojnie, na spokojnie jedziemy dalej po prostu. Zobaczymy, co tutaj mapa nam przyniesie jeszcze. Ale póki co jest, no, powiedziałbym w porządalu. Naprawdę w porządalu. <laughs> Paliwko jest. No a to ja patrzyłem na temperaturę, a nie na paliwo. Z paliwem to pełny luz jest. Patrzcie. No, na luzie. Tyle benzynki mam, że oho, ho, ho, ho. Kurde, często też sobie jedzenia nie wziąłem. Ale jestem niemądry człowiek, no. Jestem naprawdę bardzo niemądry człowiek. Bo bez żarcia i pićka to... Coś będzie trzeba wykombinować na pewno, żeby przetrwać. Na 100% będę musiał coś tutaj wykombinować. Dobrze, droga przede mną raczej luzik. Nic wielkiego się tam nie dzieje. Pojazdy też się nie pojawiają póki co, więc jest spokojnie. O, <laughs> właśnie się pojawił pojazd. Ale chyba jest szybki. To jest chyba taki trabancik jak mój. On będzie zapierdzielał pewnie na pełnej, więc na luzie. Chociaż chyba nie. Chyba go troszkę doganiam. Więc manewr wyprzedzania musimy tutaj zrobić. Uwaga! Tak, bo to kombi. Papa, panie trabanciku, papa! Trzymaj się tam! Powodzenia! <laughs> Jest spoko, jest luźno. Nie dogoni mnie, nie zaszkodzi mi na pewno. Pełny, pełny luz, pełny chill. O nie! Boniu, co to jest w ogóle autobus na środku drogi, kurde, jak jeździsz, baranie? Kurde, dobrze, że zdążyłem go ominąć. No, warunki były sprzyjające, bo żadnych kamieni tam po lewej nie było. Więc mogłem go tak spokojnie machnąć, no. Ile mam kilometrów? 36 kilometrów! Bez zatrzymywania się. Goście. To jest naprawdę, naprawdę bardzo dobry run, moim zdaniem. Naprawdę bardzo dobry run. Oj, dużo kamieni, ale nie są na drodze. Dobra, git. Git, na spokojnie, damy radę. Bo ten autobus trochę mnie sponiewierał, nie powiem, ale jest w porządku. Jest w porządku. Idziemy sobie. Pełna chillera. Co może pójść nie tak? Najgorsza byłaby chyba tylko policja. Gdyby nagle zaczęła mnie ścigać policja, to rzeczywiście byłby duży problem. Ale wszystko wskazuje na to, że jest git. Co to za dym się tam pojawił? Przez chwilę się taki biały dym pojawił. Oj, uwaga. Trochę mnie to zmartwiło, ale to chyba nie jest nic z mojego silnika, więc spoko.
Chyba spoko. Chyba w porządku. Temperatura chyba trochę jakby rośnie. <gasps> O tak, o tym nie pomyślałem. Przecież może mi się woda skończyć. Może mi się woda w chłodnicy skończyć. I wtedy rzeczywiście będę kopcił na biało. A ta temperatura jakby trochę wzrosła. No, na pewno wzrosła. Bo ten wskaźnik nie był tak blisko czerwonego wcześniej. Powiem wam tak, pomyślałem o tym. Jak przygotowywałem sobie auto przed odcinkiem, to nie pomyślałem zupełnie, żeby sprawdzić, ile mam wody w chłodnicy. I może tak być, że tam było bardzo mało wody w chłodnicy. Bo ja ani nie sprawdziłem, ani nie dolałem. Więc chwila, moment, może się okazać, że ten silnik się zacznie gotować. A jak zacznie się gotować, to <laughs> na pewno zwolni troszeczkę. No. Póki co to temperatura jest tak na skraju. <laughs> Na skraju. Chyba że tu mam chłodzenie. Chłodzenie po prostu powietrzem. No, zaraz to sprawdzę, bo nie widzę tu chłodnicy przede mną żadnej. To może jest git. Może jest git. <laughs> Okej, miniemy sobie to na luzie. I może sprawdzimy wreszcie to obrażenia, bo miałem sprawdzić obrażenia, jak będzie lepsza pogoda. Znaczy, jak będzie widno. Więc może zajrzę. Wygląda na to, że... Nie, jest chłodnica z tyłu, dobrze, jest. Wygląda na to, że straciłem tylko ten lewy reflektor. Tak, i ewentualnie zderzak. Nie mam też zderzaka. Ale poza tym jest w porządku. Jak chodzi o wodę, to nie wiem, ile jej jest. <laughs> Nie mam pojęcia, ale zdecydowanie jest tam chłodnica za silnikiem, taka dość duża z wiatrakiem. Dobra, garbusik jest ode mnie szybszy, więc on sobie wystrzeli. No i on to oczywiście kopci mega. Więc trochę mi to będzie przeszkadzać, ale to tylko przez moment. Raczej mnie wyprzedzi. Mój VMAX, mam wrażenie, że trochę spadł, od kiedy mam tą wyższą temperaturę. Bo nagle jadę tak w okolicach 120. Wcześniej to było 135, nawet do 140 z górki. A teraz te 120 tak się utrzymuje, więc może to być efekt tego, że się trochę zagrzał silnik. Może tak być. Wody mi nadal nie brakuje, więc tutaj luz. Dwa kamienie na drodze, mały i duży. Spoko, miniemy to sobie bez problemu. I jedziemy dalej. Długa prosta, naprawdę długa prosta. Oby tylko się nie okazało, że tam rzeczywiście jest bardzo mało wody. A wszystko na to wskazuje, bo to trochę dziwne, że się tak zgrzał. No chyba że się zgrzał od tego, że cały czas cisnę gaz od 43 km. Nie wiem, czy w tej grze coś takiego się może zdarzyć, ale możliwe. Możliwe. Na razie to jest jeszcze taka bezpieczna granica. No strzałka nie jest na czerwonym, więc luz. Paliwa też nam szybko nie braknie. No. Choć chyba powoli niebezpiecznie się zbliża do tego czerwonego pola. Musiałbym się przyjrzeć, ale nie bardzo teraz jest okazja. Wyjadę tu trochę na prostą i sobie spojrzę.
Tak, wjeżdża powoli na te pole czerwone. Powolutku. Naprawdę powolutku. Więc póki co się nie martwimy. O, i znowu jedziemy 130 na godzinę, więc chyba jednak wszystko wraca do normy. Teraz na pewno też będziemy jechali trochę z górki, więc powinniśmy tych kilometrów trochę pokonać. Ale tak, zdecydowanie wjeżdża na to czerwone pole. No. Teraz to już widzę bardzo wyraźnie, już tak z połowa strzałki jest na czerwonym polu. <laughs> Więc silnikiem będzie coraz gorzej. Trzymajcie kciuki. Trzymajcie kciuki za mnie. Komentarzyki kochane. Tak. <laughs> No. Trochę się zaczynam martwić. Ale powinno być okej, prawda? No, zdecydowanie już więcej jak połowa strzałki jest na czerwonym. Tak. Nie jest dobrze. Oj, nie jest dobrze. No ale już jadę nieprzerwanie od 20 minut, więc tempo jest naprawdę niezłe. Tempo jest bardzo dobre. Co ja mogę zrobić, żeby schłodzić auto teraz? Co najwyżej mógłbym chyba tylko ściągać nogę z gazu. Ale to też nie bardzo mi się opłaci, bo muszę przejechać jak najszybciej. Biorąc pod uwagę to, że nie mam jedzenia i picia, to no przydałoby się przejechać jak najdalej. No, jeżeli będę robił drugie podejście, a nie wiem, czy będę robił, zobaczymy, jak zareagujecie na ten film. Jeżeli będę robił drugie podejście do tego wyzwania, to zdecydowanie spakuję sobie trochę jedzenia i picia na fotel obok. Bo bez tego to trochę mnie odetnie. <laughs> O nie, coś mnie ściga! Nie mów, że to policja. Nie wiem, czarny samochód, ale nie widzę żadnych świateł, więc może to nie jest policja, może to po prostu zwykły pojazd. No ale tak czy siak on będzie mnie próbował wyprzedzić, jeżeli będzie szybszy ode mnie. Więc gaz do dechy. No nie widzę żadnych świateł, nie, raczej by świecił. No, ale tak no niebezpiecznie blisko jest. Niebezpiecznie blisko, byleby tylko nie przyspieszył na tyle, żeby we mnie uderzyć. No, na razie się trzyma chyba na takiej dobrej odległości. O nie, temperatura silnika naprawdę jest za wysoka. O nie! O nie, to może być policja, bo on tak jakby za mną trochę skręcał, mam wrażenie. Kurde. Nie świeci i nie słychać, żeby to była policja, ale może tak być naprawdę, bo tak ja skręciłem w lewo, to on też. Ło! Co mu się stało? Okej, trochę wypadł z drogi. No i to tak solidnie wypadł z drogi. Dobra, chyba go mamy z głowy. Przynajmniej jak na razie mamy go z głowy, pośliznął się tam. Nie wiem na czym, ale tak przed tymi kamieniami nagle zjechał w lewo. Nie wiem, co to było do końca. Dobra. Został z tyłu. Jest luz. Teraz tylko musimy się martwić tą temperaturą, która no zdecydowanie rośnie. Zdecydowanie rośnie. Kurde. Mam nadzieję, że mój silnik dotrwa. No jeszcze nie jest ekstremalnie, chociaż tamten gość siedzi mi na ogonie.
No. Tak został w tyle przez chwilę, ale teraz jakby przyspiesza z powrotem. Skubany może mnie dogonić. O nie. I jak patrzę po moim... Tak, moje spaliny zaczęły być takie jasne, szare. I to jest chyba oznaka tego, że się grzeje silnik. No, zdecydowanie. Zdecydowanie, patrzcie. Już nie są same takie czarne dymki, są też takie białe dymki. Moja prędkość spadła do 119 na godzinę. No, może być tak, że silnik dostaje już po uszach. Tak. Może tak być. I to auto też się znowu zbliża. Dobra, jakby mnie wyprzedzał. O nie, a tu jest kamień, muszę odbić w lewo. O! Dobra, nie było zderzenia. Nie było zderzenia, okej. Najgorszy moment na ten kamień. O nie, jadę 100 na godzinę pod tą górkę. Jakby mnie ten chłop mógł popchnąć, to by było super. 95. O nie. Do 80, byleby nie dotrzeć. Nie, muszę mu zajechać drogę. Jak mnie popchnie, to będzie super. Ale on mnie chyba nie popchnie, widzę. On mnie po prostu próbuje wyprzedzić. 88 na godzinę. Poniżej 80 wybucham, przypominam. Dobra. 89. Coś czuję, że ten silnik nie jest już w stanie się rozpędzać za bardzo. Jakieś auto się pojawiło, ale do góry nogami. No dobra. Strasznie się kopci. 90 na godzinę. 90 na godzinę i zaraz będzie mnie wyprzedzał ten gościu z tyłu. Mam nadzieję, że wyprzedzał, a nie próbował staranować. 88. No nie wiem. No nie wiem. O nie! Spitował! O kurde. O nie, moje auto wybuchło. Gościu, no spitowałeś. To była policja. Aj, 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 aj. O nie. O nie. Smutne zakończenie, ale niestety moje auto wybuchło, jak widzicie. Wszystko powypadało, silnik, koła, wszystko. No. I chyba nawet policja mnie złapie. Wszystko na to wskazuje, że policja tak złapała mnie. Siedzę z tyłu. A, z przodu jednak. Siema, panie policjancie. Nie wiem, jak pan tutaj ruszy, bo to auto jakby no... Nie wygląda, że miało gdzieś stąd <clears throat> zniknąć. Powodzenia, powodzenia z wywożeniem mnie do więzienia. <laughs> Okej. Tym nieszczęśliwym wypadkiem kończymy ten odcinek. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście drugie podejście zobaczyć z jedzeniem i piciem. Tyle ode mnie. Trzymajcie się. Cześć, cześć i pa pa!